Siemano. Dzisiaj mamy krótkie wideo. Nie będzie to o Opelku, no ale może i o Opelku. No, zastosujemy sobie dzisiaj pukankę do naszego silnika. Jest to akurat busik. Kupiłem coś takiego. Cenę, jak tu widzicie, trochę przepłaciłem. Lepiej kupić to na internecie. Starcza to na... Wlewamy taką pukaneczkę na 6 litrów, 5 litrów oleju do silnika. Musimy zlokalizować korek pod naszą maską. No i wlewamy całą tą butelkę, no nie? Tutaj tak przynajmniej producent pisze. Tutaj mamy koreczek. Pisze, że musimy zrobić to tak, wlać całą pukaneczkę. Trochę trzęsie, ale taki mamy klimat. Całą pukaneczkę przez ten korek wlewowy. No i uruchomić silnik na jakieś 10 minut. Zaraz zobaczymy, jak on to zje. Ciężko mi, kurwa. W ten sposób. Zabezpieczone, żeby dzieci. Mamy to. Koreczek pyk. Wlewamy ją sobie do dziury. Cyk, cyk, cyk. Po takim zabiegu zostawiamy silnik zapalony na 10 minut, żeby sobie popracował. Ten oto płynik w środku. No i zabieramy się potem za wymianę oleju. Potem wam pokażę, jak wymienić olej w tym oto cudzie. Bang! Jakby coś, to oglądajcie moje super filmy. Może komuś się coś przyda. Pozdro.